Proszę Państwa, proszę o uwagę. Ja chciałbym jeszcze raz bardzo serdecznie pogratulować zwycięzcom Olimpiady Młodzieży. Również chciałbym podziękować opiekunom, trenerom za przygotowanie tej młodzieży do Olimpiady. To, co słyszałem, stała ona na dosyć wysokim poziomie. Serdecznie zachęcam młodzież do podnoszenia swojego kunsztu i poziomu sportowego, a opiekunów i trenerów młodzieży do szerszej współpracy z młodzieżą w swoich okręgach, aby ten poziom był coraz wyższy. Ja myślę, że obecni tu trenerzy kadry narodowej, kolega Zbigniew Mośko w dyscyplinie rzutowej, jak i kolega Zbi- Stanisław Wolicki w swoich notatnikach już tutaj na pewno zanotowali tych najbardziej wyróżniających się zawodników. Proszę Państwa, ja myślę tak, że te zawody stanowią jakby bazę tej młodzieży, tych zawodników, którzy będą reprezentować nie tylko koła, nie tylko okręgi, ale również na arenie międzynarodowej nasz Związek Wędkarski. Taka potrzeba istnieje. My na arenie międzynarodowej zdobywamy dosyć dużo medali, szczególnie w dyscyplinie rzutowej, ale również i w sportach tych, które łączą się bezpośrednio z akwenami. Na pewno wszyscy, którzy są na tej imprezie, no są potencjalnymi kandydatami do kadr narodowych, którzy na pewno w najbliższym czasie na takich listach się znajdą. Myślę, że następna olimpiada, która odbędzie się w Gdańsku pod koniec sierpnia, na pewno również zostanie bardzo dobrze zorganizowana i przygotowana przez nie tylko organizatorów, ale również i szkoleniowców z poszczególnych okręgów. Proszę Państwa, Ogólnopolska Olimpiada Młodzieży Siewierz dwa tysiące dwanaście uważam za zamkniętą. Dziękuję.